Hej, witajcie w spontanicznym filmiku, który postanowiłam dla Was nakręcić. E, może na wstępie wspomnę kilka słów, co się u mnie dzieje. Dzieje się u mnie dużo, e, bo już lada chwilę mam obronę. E, I co <laughs> najśmieszniejsze, ja już mam zarezerwowany urlop, e, e, żeby, wiecie, no, świętować zdanie inżyniera, już jest wszystko opłacone, lot. No i niestety paszport z- zaczęłam wyrabiać dopiero jakieś dziesięć dni temu i po prostu zaczęłam się denerwować, bo zaczęłam czytać komentarze, że na paszport się tyle czasu czeka, że nie wyrobię się do trzeciego marca, a właśnie wtedy z samego rana mam wylot, więc posz-, pojechałam dzisiaj do urzędu zapytać się, co mogę zrobić i pani do mnie z dobrą wiadomością, że mój paszport właśnie dzisiaj przybył, jest zrobiony i mogę go odebrać, więc jestem szczęśliwym posiadaczem nowego paszportu. I bardzo się cieszę, że w końcu już jest, już się nie muszę martwić, jeszcze tylko zdać inżyniera i mogę świętować. No i przez to, że tak od rana jeżdżę po urzędach i wszystko załatwiam, to po prostu nie mam czasu nic zjeść. I w ogóle taka <laughs> niespodzianka, że dzwoni do mnie jakiś numer, odbieram i się, ja zapomniałam w ogóle o tym konkursie. Ja był taki konkurs na stronie Frosty na Facebooku, Zostań Frosterem. I w ogóle się okazało, że ja zostałam tym Frosterem. No i dzwoni do mnie pan, że ma dla mnie przesyłkę. E, ja mówię, że no będę zaraz, więc szybko pojechałam do domu, ogarnęłam na szybkości. No i ledwo usiadłam i przyjechał pan do mnie z nie jedną, a trzema wielkimi paczkami z Frosty. I po prostu chcę je szybko otworzyć, bo one są w takich, w takich o, torbach zapakowane. I to jest wszystko, wiecie, z zamrażalnika. I dlatego chcę to szybko pokazać. I mogę sobie coś zjeść, bo nie mam w ogóle pusto w lodówce, bo nawet nie zdążyłam nic zjeść i się cieszę, że może akurat coś na dzisiaj będzie, nie będę musiała gotować, tylko zjem sobie właśnie coś na szybko. To też wam może pokażę, jeśli zdążę. Tutaj dostałam takie trzy koperty. Wszystkie takie same, więc ja zobaczę tylko jedną. Mi się wydaje, że we wszystkich będzie to samo. E, gratulujemy! Zostajesz frosterem. No, to akurat niespodzianka, w ogóle hit. Moja karta z unikalnym kodem, który zasłonię, żeby nie było widać. To nie wiem, trzy dostałam takie same, nie wiem jak to... Czy we wszystkich jest to samo, ale dobra. Nieważne. Najważniejsze, co tutaj jest w paczkach, bo tych paczek ja mam trzy wielkie paki. I to absolutnie nie jest reklama, ja po prostu się zgłosiłam, był taki konkurs i po prostu zostałam wybrana i pomyślałam, że wam po prostu pokażę. Więc to teraz zrobię. Biorę pierwszą pakę i zobaczymy, co tam jest w środku. Zobaczymy, co zjem dzisiaj na obiad.
Bo muszę to zaraz pochować do zamrażarki, bo to jest wszystko właśnie... Nie wiem, czy ja się zmieszczę. O matko! Ile tutaj rzeczy mamy. Pierwszy, czosnek. Mam czosnek w ogóle. Ha, mrożony, ale spoko. Ja tak nienawidzę ten yy, kroić czosnku, ale super. A! I coś tu jeszcze. Ja tak po prostu nienawidzę. Bazylia też mam już gotową, zamrożoną. Spoko, takie rzeczy się przydają, tego nigdy o tym nie myślę. Mam nadzieję, że będą paluszki klasyczne, bo ja... O! A tu mam coś lepszego. <laughs> Rybę z pieca mam. Z sosem Bordelaise. Bordelaise, pewnie się jakoś inaczej czyta. sto procent filet. Ryba z pieca. E, z mintaja, o. Ja mintaja lubię, więc spoko. Może to będzie dzisiaj na obiad, ale fajnie. Tu coś jeszcze mam. Rybę z pieca z sosem brokułowym. Powiem wam szczerze, że ja brokułów nigdy w życiu nie jadłam. E, więc będę miała pierwszy raz okazję. To też mintaj? Tak, też mintaj. sto procent filet. I co ja tu jeszcze mam? I ryba z pieca z sosem włoskim. No tu już po obrazku widzę, że to może mi nie przypaść do gustu, ale na pewno jak przyjadą do mnie rodzice na obiad, to po prostu będę mieć hit. Wydaje mi się, że w trzech paczkach jest po... E, te same będą produkty, ale sprawdźmy. Tak, tak. Oki. To czosnku będę mieć zapas spory, ale w ogóle jak opakowanie już przysiąga zapachem i tu mam chyba... Sprawdzę, bo to... Tak, to są te same. Czyli mam trzy paczki z tymi samymi daniami, więc dzisiaj na obiad pierwszy wybór wybieram. Dzisiaj na obiad zjem sobie to. Zobaczymy, e, jak to będzie smakować i też dam wam znać. Więc tak, do taką pakę, do, takie trzy paczki dostałam, czyli zapas mam dań mrożonych na łohoho. Ja nie wiem, ja muszę to jakoś popakować do zamrażary. Ale po prostu spoko sprawa. E, dobra, nie przedłużam, e, tylko będę brać się za robienie jedzonka, bo jestem cholernie głodna. Dajcie znać może, bo to było w kilkunastu miastach e, organizowane. Dajcie znać, czy wy może też brałyście udział, czy może też się załapałyście do tej akcji i czy dostałyście też już swoje paczki. No i może macie już jakieś pierwsze e, e, recenzje, coś, e, coś możecie już powiedzieć, to dajcie koniecznie znać. Tu mój w ogóle pies przyszedł, przyszedł i mi wącha, tak? Przyszłam i wącham, bo chodzi i czuje jedzenie, tak? I, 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 i tu chodzi i szuka, no, też coś dostaniesz, tak? Tak więc ja się bardzo cieszę, zaraz biorę się za jedzenie i jeśli filmik się taki spontaniczny wam podobał, to kciuki w górę i dajcie znać. Jeszcze wam za chwilę tylko pokażę, jak y, wygląda moje zrobione jedzonko, także ja już się z wami żegnam, albo się nie żegnam, jeszcze, dobra, nie wiem. E, dobra, wyciągłam moją y, rybę z, takiej, z tego opakowania, ona jest na takiej tacce.
I tak ona tu wygląda. I w tej tacce się ją piecze i ona powinna się zalać pięknym sosem. Piekarnik już mi się nagrzewa, więc zaraz ją wstawiam na czterdzieści minut. Także dam znać, jak już będę mieć gotową. Matko, nie mogę się doczekać, już to tyle trwa. Ale zobaczmy, jak to wygląda. A, wygląda pięknie. Ale Boże, już chyba szósty raz tu zaglądam i jeszcze, jeszcze nie koniec. To najdłuższe czterdzieści minut chyba w życiu, jakie ever przeżyłam. <laughs> Ale zaraz wam pokażę, jak wygląda moje jedzonko. Je, po naprawdę długim oczekiwaniu doczekałam się mojego jedzonka i teraz wam pokażę, jak ono tu wygląda. To tylko widelec. I tak wygląda już moje jedzonko. Zabieram się za jedzenie. Nie wiem, jak się za to zabrać, powiem wam szczerze, że pierwszy kęs gorące. Pycha, ale ha, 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 gorące. Dobra. Pierwsze zdanie najlepsze jest, zabieram się za jedzenie. Okej, ja już zjadłam. Yy, I teraz na koniec mogę takie zrobić małe podsumowanie i powiedzieć yy, moje wrażenia na ten temat. A więc tak, yy, ryba bardzo pyszna, bardzo mi smakowało. Yy, bardzo podoba mi się pomysł z tym, że to jest już zapakowane w takie pudełeczko, więc tylko wyciągamy na blachę i do piekarnika. Yy, I nie trzeba tutaj nic brudzić i w ogóle jest super sprawa. Minusem tylko, że tyle czasu trzeba czekać, że czterdzieści minut. Ja po prostu byłam może dzisiaj taka po prostu głodna, że nie mogłam się doczekać. Ja milion razy tam zaglądałam i wiesz, już, już. No i to taki jeden minus, ale to pewnie w normalnych warunkach nie jest minusem. No i y, fakt, że y, porcja jest <laughs> bardzo duża i pewnie nie zjadłabym całej, gdybym no, oczywiście nie była taka głodna jak dzisiaj. E, także moje odczucia są jak najbardziej na plus. Jeśli będziecie chcieli, to e, jeszcze wam zrecenzuję resztę e, potraw. E, dajcie znać, czy może jedliście już te, te dania i co o nich myślicie. I oczywiście, jeśli film, filmik taki spontaniczny wam przypadł do gustu, to kciuk do góry, żebym o tym wiedziała. I dajcie znać, co myślicie. I oczywiście subskrybujcie, żeby być na bieżąco i nic was, żeby nie ominęło. A ja się biorę już za recenzję na bloga, także do zobaczenia jutro!